Witam wszystkich bardzo serdecznie. Naszym gościem jest prezes Polskiego Związku Żeglarskiego Tomasz Chamera. Tomaszu, jesteś pierwszym gościem w naszego portalu nowezagle.pl.
Dzień dobry.
Ten czas koronawirusa zmienił wiele w naszym życiu, w naszym bardzo dużo. Co się zmieniło w Polskim Związku Żeglarskim i w polskim żeglarstwie po długiej pandemii koronawirusa?
Zacznę od tego, że to dla mnie zaszczyt być pierwszym gościem nowego portalu. Tym bardziej, że współpracujemy od lat, no i od lat ta współpraca układała się doskonale.
Nam też.
No cóż, pandemia spowodowała nieodwracalne straty, no przede wszystkim po waszej stronie, aczkolwiek to, że działamy, że jest nowa inicjatywa, to tylko pokazuje, że życie toczy się po prostu dalej bez względu na okoliczności i to jest chyba cecha żeglarzy, bo nigdy nie oglądamy się na to, co się dzieje.
Jedne żagle zdjęliśmy, stawiamy nowe.
Otóż to, no i tak do tego podejdźmy. No cóż, sama pandemia spowodowała pewne ograniczenia w życiu żeglarskim. Sezon taki stricte żeglarski rozpoczął się później niż zwykle, aczkolwiek no, trwa w pełni. Pojawiły się jednak nowe wyzwania, nowe działania, przede wszystkim duże zaangażowanie ze strony naszych trenerów, ze strony naszych podmiotów, członków członkowskich, okręgowych związków żeglarskich, klubów w działalność związaną ze sailingiem i to takim fajnym sailingiem, bo do tej pory
E-sailing, czyli takie
żeglarstwo wirtualne.
na sucho.
Do tej pory to żeglarstwo wirtualne kojarzyło się z takimi grubasami siedzącymi za komputerem, wcinającymi kanapki, którym daleko było do działalności sportowej, a pandemia spowodowała, że właśnie ci prawdziwi sportowcy włączyli się w to działanie i to żeglarstwo wirtualne zostało opanowane właśnie przez prawdziwych żeglarzy, przez prawdziwych sportowców, z których wielu z nich już święci sukcesy w tej dziedzinie. Jeśli chodzi o same funkcjonowanie prawdziwego żeglarstwa, no to <clears throat> zaczęło się odblokowywać na początku maja. Tutaj cały czas duży ukłon za pomoc dla pani minister sportu, pani Danucie Dmowskiej, dla pani Danuty Dmowskiej-Andrzejuk, bo jednak ta pomoc była niesamowita w zakresie współpracy, w zakresie takiego...
Czy to była ta tarcza dla żeglarzy?
To bezwzględnie była tarcza dla żeglarzy. Powolnie odblokowywana, no ze względu na poszczególne etapy odblokowywania tego lockdownu związanego z koronawirusem. <clears throat> Zaczęło się od możliwości organizacji akcji szkoleniowej przez seniorów.
Ale zaczęło się również odblokowania dwóch ośrodków żeglarskich. Spośród 6 ośrodków dla całego polskiego sportu, dwa żeglarskie, Narodowe Centrum Żeglarstwa WFIS Gdańsk i COSA AZS zostały dopuszczone do możliwości realizacji zadań szkoleniowych.
Co jest niezwykle istotne.
Kolejnym etapem było odblokowanie możliwości prowadzenia szkoleń i egzaminów na patenty żeglarskie, no i sukcesywnie rozgrywanie regat. Także dzisiaj można powiedzieć, że żeglarstwo odblokowane jest niemalże w pełni. Brakuje jeszcze takiej płynności w możliwości wyjazdów zagranicznych, tych stabilizacji w kalendarzu regat. Tym niemniej odkrywamy chyba na nowo uroki, jakie daje nam Polska, gdzie okazuje się, że mamy masę wspaniałych akwenów, wiele wspaniałych ośrodków, które żyją i które gdziekolwiek nie pojedziemy, to widzimy dużo żagli, co jest chyba najważniejsze.
Czy straciliśmy jakieś ważne imprezy, które mieliśmy zorganizować, poświęciliśmy im sporo uwagi, środków finansowych? Straciliśmy jakieś, czy udało się
No na szczęście nie doświadczyliśmy nadmiernego impaktu w zakresie straty środków finansowych, ale nie udało się nam w tym roku rozegrać tradycyjnych regat o Puchar Polskiego Związku Żeglarskiego wiosennych, gdzie cały czas doświadczyliśmy od kilku lat wspaniałej współpracy z Krynicą Morską.
tych w Krynicy Morskiej?
Przesunęliśmy nasz flagowy projekt Gdynia Sailing Days. Mogę dzisiaj śmiało powiedzieć, że to będzie nadal Volvo Gdynia Sailing Days.
Super.
Przesunęliśmy go w terminie, trochę z jednej strony rozciągając samą imprezę, ale z drugiej również wprowadzając taki pewien całościowy blok. No nie będzie to impreza z takim rozmachem jak do tej pory, jednak siłą rzeczy ograniczamy ze względów bezpieczeństwa wiele aktywności na brzegu. Natomiast regaty w tej części sportowej jestem pewien, że odbędą się w wersji bardzo ciekawej, właściwej, opakowane regatami najwyższej rangi, bo mamy Mistrzostwa Świata klasy mikro, gdzie liczymy na rodzimych żeglarzy, przede wszystkim załogę Piotra Tarnackiego.
Który dzielnie ćwiczy i walczy o obronę tytułu.
No, to już mój taki osobisty sentyment, bo miałem przyjemność trenować Piotra, kiedy żeglował w klasie kadet i bardzo miło wspominam tę współpracę. Mamy Młodzieżowe Mistrzostwa Świata w klasie 470. No i mamy festiwal klasy FIN, Mistrzostwa Europy juniorów, seniorów i mastersów, gdzie myślę, że będzie to ciekawa impreza. Ponadto Mistrzostwa Polski, ponadto regaty Optymista, Puchar Trenerów przy współpracy z firmą Ferrero, czyli Kinder Plus Sport. No i te działania po prostu realizujemy. Nasi partnerzy są zadowoleni, chcą kontynuować tą współpracę.
I zostali przy żeglarstwie.
To najważniejsze, a co ważne, no samo miasto Gdynia, które siłą rzeczy odwołało wiele imprez sportowych, tą imprezę traktuje jednak bardzo prestiżowo, priorytetowo i zielone światło od miasta no, było tutaj najważniejszym wyzwaniem. No, dzięki długoletniej wzajemnej, udanej współpracy ten projekt będziemy realizowali, a także inne działania. Zmienił się siłą rzeczy kalendarz regat sportowy, który cały czas jest dopasowywany do bieżących potrzeb. Jest dosyć ciasny, no ale to było jest
Ale zmusza tym samym żeglarzy do improwizacji, do takiego rzetelnego, do rzetelnej organizacji.
bezwzględnie. No i największe wyzwanie, czyli zmiana terminu Igrzysk Olimpijskich, które rzeczywiście spowodowało bardzo duże przeorganizowania zarówno w tej części logistycznej, jak i w części stricte sportowej.
A o Igrzyskach Olimpijskich i o zmianie terminu igrzysk porozmawiamy z Tomaszem w kolejnej rozmowie. Już dziś Państwa na nią serdecznie zapraszam. Dziś gościem był Tomasz Chamera, prezes Polskiego Związku Żeglarskiego.